Kochani, dzisiaj jest piątek, piątunio. Nie za ciekawa sytuacja na świecie ze względu na Ukrainę. Nie wiem, jak się YouTube na ten temat zaopatruje, czy mi zablokują filmik, czy nie. W każdym razie chciałam Wam pokazać, co tutaj się mówi. Pokażę Wam tylko, co tutaj się mówi w telewizji, ile się mówi, bo generalnie Ameryka zawsze miała takie klapki na informacje albo o wszystkim, co dotyczy Ameryki. Na dzień dzisiejszy myślę, że jest bardzo dużo na ten temat mówione, dlatego że to w sumie też dotyczy Ameryki. Jest tam bardzo dużo w Polsce żołnierzy amerykańskich stacjonuje teraz. No i co? No, po prostu trzeba o takich rzeczach mówić, prawda? Także vlog dzisiejszy no, nie jest do końca łatwy, lekki i przyjemny, ale poruszający również, pokazujący Wam, co się mówi w Stanach na temat tej całej sytuacji i czy nasz prezydent tutaj reaguje dobrze, czy nie. Wszystkiego dowiecie się w tym vlogu. Ten vlog jest z paru dni, bo jest środa, czwartek i piątek. Tak więc zapraszam. Pawełek. Hejka, u nas piękne słońce, ale zimno. Chyba na minusie. Okulary bym powinna sobie założyć. Kolejny dzień, kolejny vlog. I jedziemy z Pawełkiem do przedszkola. Nie wiem, czy pamiętacie, dla tych osób, które oglądają regularnie moje vlogi, on chodzi do takiego przedszkola, który nazywamy Backup. Przedszkolem właśnie, przepraszam, właśnie jakby się coś działo, typu no jak nie mamy opiekunki albo coś tam. No i normalnie on by był dzisiaj z Jamesem w domu, no ale James jest w Nigerii, a u nas wszystko, co miało być, pójść źle, no to poszło. Dawid się obudził za późno, ma dzisiaj tournament, to musiałam go zawieźć do szkoły. Ale piękne słońce, słuchajcie.
Kuba mi pomógł bardzo dużo z Pawełkiem. W tym czasie przebrał go, ja mu dałam śniadanie, chociaż mógłby dostać w tym przedszkolu, ale no dałam mu śniadanie, jest 9:00, dosyć późno tam jedziemy, tym bardziej, że go dzisiaj odbiorę o 4:30, bo Pawełek zaczyna nowy sezon piłki, basketball, więc basketball i w ogóle soccer, takie multisporty dla dzieciaczków takich 3-4-letnich. <clears throat> Więc tak na dobrą sprawę to busy dzień dzisiaj mamy, a ja w ogóle w pracy, jeden dealer, słuchajcie, mi napisał, dzwoniłem wczoraj, a dzwonił wczoraj wieczorem. Potrzebuję, żeby ktoś do mnie oddzwonił. No to już wiedziałam, że jest poważna sprawa. Zanim poprosi o <laughs> menadżera albo kogoś, mówię, muszę do tego gościa zadzwonić. Jakoś 15 minut byłam z nim na telefonie, rozwiązałam jego problem, wszystko jest ok. No, później Kuba wyszedł do szkoły i chciałam w tym samym czasie zawieźć właśnie Pawełka. No ale to dostałam telefon od nowego dealera, to mnie szefowa zadała pytanie, to ktoś tam jeszcze potrzebował zatwierdzić kupno tam RV, jak to jest RV po polsku, kampera. No więc po prostu tak się zeszło, że już jest 8:50 i ja dopiero jadę. Ja dopiero jadę, muszę im zaznaczyć, żeby nie kładli go do spania, bo oni kładą w sensie i on tam leży z dzieciakami i tak zasypia. On normalnie mi nie chce iść spać koło 8, 9, a tym bardziej jak teraz, jak oni go położą, to jest tragedia. Dzisiaj będzie tragedia. Albo chociaż żeby go obudzili wcześniej, bo nie będzie za ciekawie. Będę się do północy męczyła. No. <clears throat> Dobra, my jedziemy. Ja Wam poopowiadam więcej o Nigerii. Jak macie jakieś pytania, to w zasadzie pytajcie, bo jest tyle rzeczy, że ja nawet nie wiem. Dla mnie to niektóre rzeczy już są normalne, tak jak normalne są tutaj w Stanach. Ale wiadomo, no, Nigeria jest bardzo kulturowo zróżnicowana od w ogóle Europy i Ameryki i cała Afryka. Tak więc no jest naprawdę, no jest przepaść. Jest przepaść, więc dajcie znać, jeżeli macie jakieś pytania pod tym filmikiem, a ja będę na nie odpowiadała w następnych filmikach. Dobra, a my idziemy do przedszkola.
No, dalej, idź. Come on. O nie, jest zimno. Jest minusowe są. W Celsjuszu chyba z 7. Widzę teraz tutaj na termometrze takim na zewnątrz dużym. No. Ach. Jeszcze dzisiaj nie mogę zebrać myśli. Nie piłam kawy od rana. Więc jadę sobie po kawkę do Maczka. A wy jedziecie ze mną.
Putin has nonetheless barreled ahead.
Zobaczcie, polskie linie lotnicze LOT.
His grievance
Mówią o tym całym wydarzeniu.
frankly unhinged speech about the lack of an historical basis for Ukraine, his pronouncements about the threats that Russia faces from NATO and Ukraine, utterly without foundation, seem to be a clear signal that we need to move forward in a united way to vigorously support Ukraine and to
Okay. Dopiero włączyłam. Także mówią o tym na CNN też. Muszę zobaczyć na lokalnych kanałach.
Regions of eastern Ukraine.
Who in the Lord's name does Putin think gives him the right to declare new so-called countries on territory that belong to his neighbors? This is a flagrant violation of international law.
The president, for the first time Tuesday, called Russia's move an invasion.
This is the beginning of a Russian invasion.
The president also slapping stiff new sanctions on Russia, targeting two large banks and imposing penalties on Russian debt, which the president says means Moscow can no longer.
Ojej. Zobaczcie, kochani, kto mnie odwiedził.
Lili i Jessie.
Lili i Jessica. Wpadły, przywiozły pączuszki na tłusty czwartek. Jutro jest, a my mamy wtorek, nie? Amerykański.
<laughs> Chyba tak, no jeszcze.
1 marca. Tak, na 1 marca będziemy jedli donaty z dziurką.
No.
O, a teraz o, Fat Tuesday.
A to nawet nie wiedziałam. Znaczy, widziałam wszędzie Fat Tuesday, ale nie wiedziałam, że w Stanach świętują kiedy indziej.
Aha.
Znaczy, po prostu nie skojarzyłam faktu.
A ja już jak myśmy się najadły, to ja teraz filmuję. Nie ma co pokazać, ale zjadłyśmy lunchek i chwilkę tutaj sobie wypijemy herbatkę.
Możesz zrobić tam sobie herbatkę.
O tak, tak, właśnie Lili.
Ojej.
Co ty kupiłaś jeszcze oprócz tego?
Mam. Tak, to są pączki z różą, a tu są kołaczki. Nie mam pojęcia.
No, ale kołaczki to sobie weźmiesz, nie?
Nie, to dla was.
Oh my gosh, dziękuję bardzo.
Nie ma za co.
O.
<laughs> Tylko o.
Ja nieskromnie wezmę dwa od razu.
Hejka! Ściszę. Słuchajcie, ale mnie to denerwuje! O! No, w każdym razie jadę po Pawełka. W każdym razie ten chciałam tak na szybko do Was nakręcić i powiedzieć Wam, w takiej sytuacji jeszcze nie byłam nigdy, że sama z trójką dzieci, że na tak długi okres czasu. Wiem, że byłam z dwójką, jak James poleciał na pogrzeb brata do Teksasu, bo miał jednego brata, w zasadzie najstarszego, który zmarł 12 lat temu. I też akurat przypadł pogrzeb w moje urodziny, <laughs> bo niedługo będę miała urodziny. Wtedy były to okrągłe 30. Urodziny. No i było to w Teksasie, to było ciepło, ale to przypadło na koniec lutego. No a teraz ten pogrzeb jest również tam. 3 dni będą obchodzić, o ile dobrze zrozumiałam, jest rozpiska. No, ale nie byłam nigdy w takiej sytuacji, bo powiem Wam, że raz, że jestem z trójką <laughs> dzieci sama. No nie można powiedzieć już dzieci, bo Dawid i Kuba mi pomagają, ale na przykład teraz Dawid niestety, ale on mi nie może pomóc nic. Kuba tak samo, dopiero jak przyjdą około 16 ze szkoły. No ale dzisiaj, że się tak złożyło, parę rzeczy naraz. Za chwilkę Kuba też zacznie track, ale to za miesiąc, czyli zacznie to całe bieganie, bo też sobie wybrał jako bieganie, bo powiedzieliśmy im, że muszą coś robić, muszą jakiś sport wykonywać, zobaczyć, czy lubią, tak jak kiedyś robili piłkę nożną, grali w piłkę nożną. To muszą po prostu się przyzwyczajać albo szukać swojego. Teraz Dawid na początku mówił, o ja jestem chudy, nie chcę tego, ale w futbolu i szczupłych, i napakowanych potrzebują, zależy na jaką pozycję, on jest bardzo szybki. Tylko że no, futbol to jest dosyć twardy sport. Trzaskanie i w ogóle wiecie, te concussion, czyli te można dostać, no znowu nie wiem po polsku, tego nie udaru mózgu czy czegoś, no. W każdym razie no to jest ciężki sport, no ale wymyślił sobie teraz, ciekawe kiedy mu przejdzie, że on będzie, no, że on będzie na futbol. O. Dobra, ja idę po Pawełka.
I can't do
I jak było w szkole, Pawełek?
Good.
Good. A jakieś piosenki śpiewałeś?
No.
Nie śpiewaliście żadnych piosenek dzisiaj?
We were watching.
And then we were reading, and we were playing, and we were reading.
O! A co jadłeś? Snaki? Co jeszcze jadłeś?
No, we didn't eat snacks. We crackers.
Crackers? Okay, that's snack.
Only one, only one cracker.
At the next light, turn right.
One hot.
I co jeszcze?
What?
Co jeszcze jadłeś?
I ate.
A juice jakiś, czy water piłeś?
I didn't.
Water też nie piłeś?
Yeah, because they only have milk.
O, no i co, nie lubiłeś milk?
At the light, turn right onto North McLean Boulevard.
Musisz spróbować milk. Jak będziesz chciał siusiu, to mów, ok? No. Odebraliśmy Pawełka i napinamy. 10 minut, nie zdążymy, no ale trudno. Będziemy trochę spóźnieni. Nie? No. Tak więc takiego rozdwajania, rozstrajania się, słuchajcie. Tyle zajęć, plus to, że Jamesa nie ma.
In 2.1 miles, turn right onto State Route 31.
Plus to, że Jamesa nie ma, no to jeszcze nie było. Jeszcze tego u nas nie było. No ale kiedyś musi być pierwszy raz.
Mama, you don't want add a juice.
Damy radę.
Like, I want a strawberry juice. No, I want a shake, okay? Give me that, a shake, and then
Ale ten pan gadatliwy. Jeszcze pytam mu się, czy spał w przedszkolu, bo mieli mu nie pozwalać spać tyle, bo
done, okay? That's done, Mama.
In 2
czasami to...
That's done, Mama.
miles, turn right onto
Okej. Więc miał nie spać niby tam tak długo. No on mówi, że tak, że spał długo i w ogóle. Wiadomo, no nie ma poczucia czasu, ale generalnie jak zawsze przychodzi z tamtego przedszkola, to nigdy nie jest śpiący. Normalnie idzie mi późno spać.
Mama, look.
Tam panie chyba jednak mu pozwoliły pospać, bo generalnie to on nie zasypia dobrze, a tym bardziej jak się tam wyśpi, to już widzę, do której dzisiaj będzie ze mną. No dobra, nieważne. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze tutaj chciałam Wam powiedzieć przy okazji, że jak nie jesteście w pewnej sytuacji, to nigdy nie wiecie, jak się zachowacie. I dlatego ta sytuacja teraz, gdzie ja muszę praktycznie wszystko sama, a dzisiaj to już w ogóle było, Dawid zaspał do szkoły, a musiałam go odwozić i takie tam różne. Dzisiaj był po prostu busy dzień. Był busy dzień i do tego jeszcze dużo rzeczy w pracy. Dużo osób dzwoniło dzisiaj, dealerów. Jest taki okres, że wydaje mi się, że teraz na wiosnę zamawiają dużo produktów, dużo tych kamperów, więcej niż normalnie, więc jest takie dosyć, czuć taką busyness w pracy, że wszystko jest jak na wariackich papierach. O.
Tutaj.
In a quarter mile, the destination is on your left, Potawatomi Park.
Już jesteśmy! Jej!
I want McDonald's.
Synuś, dostaniesz McDonald's, jak wyjdziemy. Ty musisz coś jeść, jak w szkole ci dają.
They gave me chicken nuggets.
Okej? Okej. Tylko broccoli nie chciałeś?
No chicken nuggets, crackers.
Nie, także...
I ate crackers. Can I have a burger and french fries?
No. Tak więc dopóki nie jesteście w jakiejś sytuacji, to nie wiecie, jak to jest.
I want a burger, french fries, burger.
Ja mam teraz takie założenie, że nieważne, czy się wali, czy nie, ja po prostu nie mam innej opcji. No i muszę sobie jakoś radzić. Także bardzo było miło,
The destination is on your left, Potawatomi Park.
bardzo miło ze strony Jessiki, że dzisiaj przyjechała.
Arrive.
W sumie tak nieplanowane. Przywiozła mi pączki, przywiozła nam pączki. I tak miło, że po prostu zapytała się. Ja generalnie jestem taką osobą, że pytam się ludziom często, więc to było takie fajne, że chociaż raz mnie się ktoś zapytał, czy może mnie coś z polskiego sklepu kupić. I czy przywieźć mi pączki, bo jutro jest tłusty czwartek. A już nie pamiętam, kiedy miałam pączki na tłusty czwartek polskie prawdziwe. Po prostu nie mam czasu. Obchodzę 1 marca, jest w tym roku amerykański Fat Tuesday, czyli tłusty wtorek. No i z tego tytułu będziemy jeść amerykańskie donaty z dziurką. No, idziemy na lekcję. Bardzo fajnie ten nauczyciel prowadzi te zajęcia. To jest ten sam, którego mieliśmy właśnie w zeszły sezon, także super. Na pewno zapiszemy na marzec i kwiecień też, bo bardzo, bardzo Pawełek lubi. I to jest właśnie, to są multisporty, czasami robią siatkówkę, czasami koszykówkę, czasami piłkę nożną, także multisporty, czasami futbol.
They can maintain their prosperity.
Ciekawa pogadanka, czwartek,
And while many of your fellow Republicans have made strong statements in support of Ukraine, some have also taken the opportunity to strongly criticize the president, including the number 3 House Republican.
dzień po, czy nawet w nocy dzisiaj naszego czasu, praktycznie dowiedzieliśmy się, że Ukraina została zaatakowana przez Rosję i ciekawe pogadanki.
With this growing global geopolitical crisis, is it appropriate conversation particular time?
Ja nigdy nie bardzo się lubiłam w polityce, ale ten gościu.
We've lost Senator Cassidy.
Protests like these in over 50 to protest Vladimir Putin's Russia, especially on the day that he goes to war.
Wow. Rosjanie też protestują, więc to jest crazy i zaraz
So why are you here, ladies? Why have you come?
We would like to support our friends in Ukraine and not only we're just against the war and any kinds of this. That's why. That's the reason.
Do you feel scared being here?
wow, to jest fajne. I odważni są ci Rosjanie, którzy wspierają Ukraińców, bo wiemy, jak Rosja się z różnymi sprawami rozlicza. No, w każdym razie aż mnie to zaciekawiło, słuchajcie.
Announcing a special military operation.
Dzisiaj jak się obudziliśmy, ktoś by pomyślał, że w dzisiejszych czasach pandemia i to, co jest teraz, to było najgorsze, co było. A zobaczycie, że ta pandemia tak szybko, jak się pojawiła, tak szybko zniknie. W sensie, że nikt teraz o tym nie będzie tak mówił, jak właśnie o sytuacji za miedzą, że tak powiem. Generalnie wiedziałam, że jest jakaś gruba sprawa. Też u mnie i z siostrą, i z mamą rozmawiałam, wszyscy bardzo tacy zatrwożeni, no bo nie wiadomo, co się stanie. Jeżeli będą stali prezydentowi Rosji na drodze, no to nie wiadomo. Ameryka ma niby nas chronić, ale czy będzie? Czy się będzie wycofywać, jeżeli Polska będzie chciała wziąć udział? Czy będzie musiała z Polską razem pomagać Ukrainie i iść na Rosję? Nie wiem. Nie wiem co i jak. Wiecie, nie chcę nawet o tym myśleć, ale powiem Wam, że wiedziałam, że jest jakaś gruba sprawa, bo Amerykanie generalnie mają tak bardzo klapki tylko na ich kraj. Jak były zamachy i była wojna z Afganistanem, wojna z Irakiem, to wtedy było ciągle o tym trąbione. Ale nigdy tak nie było, żeby było, jeżeli chodzi o kraje tak jak właśnie Ukraina. Więc wiemy, że musi być gruba sprawa, plus no mamy te całe tarcze w Polsce, mamy żołnierzy, to nie jest tak jak kiedyś, że to tylko była obietnica, mamy fizycznie oddziały żołnierzy amerykańskich w Polsce, no więc jest to sprawa realna, coś się dzieje i powiem Wam, że, znaczy realna, dotycząca Ameryki, że tak powiem, bo są tam nasi, więc o tym teraz trąbią. Jest tego dużo, słyszy się dużo właśnie, non-stop każde wiadomości tylko to wałkują. Tylko to wałkują, dużo razy przewija się Polska, nawiązywanie jest do drugiej wojny światowej, że Polska pomaga Ukrainie, że się budują te schroniska całe przy granicy i w ogóle.
No i oczywiście o żołnierzach amerykańskich. Ja myślę, że jest taki nacisk, no nie tylko, że to właśnie żołnierze amerykańscy, ale że to już jest teraz tak rozdmuchane jak i Irak, i Afganistan. Także no jest poważna sprawa. No i ogólnie założenie jest takie, tutaj się wyrażał ten senator, że jeżeli my nie uderzymy w prezydenta, Biden na razie podchodzi do tego bardzo tak delikatnie, a jeżeli nie uderzymy w prezydenta tam, gdzie go zaboli, to on będzie nam się śmiał w twarz, no bo na razie nie odcinamy go od żadnych pieniędzy. Powinniśmy się odciąć tak, żeby być sami samowystarczalni. Mamy na tyle, żeby mieć swoje paliwo, swój gaz, więc powinniśmy się w tym momencie odciąć od niego i właśnie uderzyć w jakieś sankcje mocne, które po prostu pocisną po Rosjanach, bo to o to tutaj chodzi, bo to nigdy prezydenta nie wiadomo jak nie, jakby to powiedzieć, nie będzie aż tak mocno dotyczyło, to bardziej chodzi właśnie o ludność danego kraju. No więc zobaczymy, ile będziemy się bawić w tę kotka i myszkę i co z tego wszystkiego wyniknie. To jest bardzo ciekawe, ja nigdy polityki nie lubiłam, ale z wiekiem wydaje mi się, że im więcej się przysłuchuję, tym więcej rozumiem i jest to jakby logiczne, więc no będę jeszcze troszeczkę tutaj, patrzcie, no przejawia się Polska wszędzie. Pokazują co chwilę, wymieniają kraje, że gdzie uciekają, gdzie się kryją Ukraińcy, do jakich krajów emigrują, także już wiem, że w sieci krążyły wideo, ja nawet nie chcę tych wideo oglądać, naprawdę, bo nie to, że no to jest straszne, bo co ci ludzie winni, naprawdę, nie są w sojuszu Ukraina ani w NATO, ani nigdzie, nie są w sojuszu z nikim, no i co teraz, no szkoda jest naprawdę tych ludzi, nikt by nie pomyślał, ja bym nie pomyślała, że w XXI wieku my będziemy przechodzić przez kolejne wojny. Jak to nie druga światowa, to Afganistan, to Irak, to teraz ta Ukraina. Naprawdę, no to jest coś, co spędza ludziom sen z oczu, bo nie wiadomo, jak to się wszystko rozegra. Jeżeli gościu chce mieć power, chce mieć siłę i chce to pokazać, no to on to pokaże. To on to pokaże, no. Nawet po trupach, także i chyba bardziej o to chodzi, bo po co, o co więcej? Rosja jest potęgą, po co więcej? Ja się tylko boję, że bo się Chiny nie za bardzo wyraziły ani na tak, ani na nie, nie naraziły, nie nazwały tego czynu barbarzyńskim, to co zrobił prezydent Rosji, tylko tak neutralnie się wypowiadały. Nie wiem, wydaje mi się, że Że jakby się Chiny postawiły za prezydentem Rosji, a jest to kraj komunistyczny, to oni sobie razem dadzą radę, to nasze sankcje, to wiecie. Nie wiem, w jakie jaja by musiała Ameryka uderzyć i jak nisko i jakie sankcje nałożyć, żeby oni to poczuli. Nie wiem, naprawdę. Więc słucham dalej, powiem Wam co i jak. Bo to jest na razie temat przewodni tego tutaj w tym kraju. I dobrze, no niech będzie trochę słychać o czym innym w Europie, a nie tylko o Ameryce.